Okej. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z DayZ. Na samym starcie powiem wam, że dla osób, które no nie trawiły serwerów z trzeciej osoby, to ten serwer jest z pierwszej osoby, więc mam nadzieję, że już nie będzie takich problemów, że pół trzecia osoba i tak dalej. Ten serwer jest z pierwszej osoby, a serwer również będzie tutaj podany w opisie filmu i będziecie mieli na głównym ekranie, więc będzie można śmiało dołączyć. Ja raczej już na nim zostanę. Wiecie sami, jak to bywa. Zmieniam serwery tak jak właśnie widzowie tego chcą. Ale myślę, że tutaj zostanę, bo jest z pierwszej osoby, jest dużo osób, jest setka aktualnie. Jest jakieś tam modowane przerabianie bazy, więc myślę, że będzie spoko. Można dołączać, jest również zrobiony podkanał, właściwie kanał tekstowy dla Battlefielda, więc też można tutaj na Discordzie go znaleźć. Śmiało można wbijać i możecie, że tak powiem, dołączyć, abyśmy mogli sobie na weekend pograć razem w Hazard Zone albo razem po prostu pograć. O, BMA tu stoi. Raczej zamknięta. Ciekawe mody. Dobra, jest świeżo zacząłem. Świeża postać. Więc chyba... Aha, tam już strzelają, dobra. Więc chyba najlepiej będzie podejść tutaj do tej blokady na drodze i to zobaczycie jakąś broń. Jeśli nie, no to nic tam nie będzie, to lecimy tutaj do miasta z powrotem. Dobra, jestem z powrotem. Był restart. Chyba mi nie wziął. O, jest kolejna. Dobra, a to są te same ciuchy. Co zrobimy? Trochę szmat, że tak powiem. Centralnie wtedy, kiedy wbiłem, był restarcik. Dobra, to sobie zostawię. Dobra, powinien być świeży lucik tutaj. Muszę szybko, bo zaraz ktoś tu przyleci. Paczka z amunicją zbugowana. Czy mogę ją normalnie... Dobra, mogę ją normalnie wyciągnąć. Dobra, podejrzewam, że nie będzie za fajnie, jak ktoś tutaj przybiegnie. Dobra.
Zaraz pewnie ktoś tutaj przyleci. To 556, dobra. Tracery jeszcze. Dobra. Dałem, żeby zrespiło mnie Svetlo. Podobno tutaj nie trzeba jakoś długo szukać, żeby znaleźć broń, ale znając moje szczęście, to trochę się naszukam. Tu pewnie nic nie będzie. Są jeszcze baraki kolejne, to jest medyczny barak, dobra. Aha, gili na łeb. Można? Można. Dobra. Dobra, to miałem. Tutaj już ktoś był, bo jest t-shirt. Dobra, jest backpack. Się przydała jakaś kurtka inna. Dobra. ACP-ki. Dobrze się, że nie ma magazynka. Jest pusty. Dobra. T-shirt nie potrzebuję. FX ma... Dobra, weźmiemy mu to. Właśnie, nie mam magazynka. No bo i raczej też nie mam. No nic. Spadam stąd, bo tu i tak nic więcej nie będzie. Dobra. Czyli już coś tam mam, ale nie mam z czego strzelać aktualnie. Jest broń, ale też nie mam amunicji ani magazynka. Więc jest fajnie. Tylko nóż. O, nie można sprintować z automatu, trzeba samemu biegać. Okej. A zobaczymy tutaj. Jest lampa. Używam picia. Się mogę napić.
Dobra, komisariat. No tutaj coś musi być. Coś, a nie ktoś, mam nadzieję. I bo raczej gówno będzie. Z wyjście. Policyjna ta. Nic nie ma nawet. Nawet AKSU, żeby było. Albo chociaż magazynek. Dobra. Jest pres. Ktoś tam strzelał. Pres jest cały, a wygląda, jakby był uszkodzony. O, jest mag. A do czego? Do CR-ki, no. Tu wejdzie? Pewnie nie. No. O, już myślałem, że to jakaś broń. Czy coś uda mi się zdobyć? 15 minut. Tu widzieliście, jest kompletna kicha. Kompletna kicha na komisariacie. Dobra, jak widzicie, jest 10 minut do restartu. Ja dobiegam do Krasno. Do militarki na Krasno. Może coś mi się tutaj jeszcze uda zlutować. Aha. Jakieś dropy tutaj spadają. Ktoś wzywa sobie te paczki, nie? Z tego co widzę. To z różnych broni zabijają. Spoko, bo będzie więcej zabawy. Teraz jeszcze zobaczymy tutaj. Jestem ciekaw, czy coś jest dobudowane na Krasno. No spoko by było. Ta podstawowa miejscówka jest taka pusta. O, cerki CR525. No dobra, to nie dla mnie. <laughs> Patelnia. A dawaj, bawimy się w pubga.
Czyżbym widział, tak? Militarkę? Chyba tak. A, wyczaiłem autobiegania. Nie jest Shift Z, tylko jest pod plusem na numpadach. Także jest autobieganie, sorry, mój błąd. To jest chyba rozbudowana ta militarka. Dobra, i tak czy siak tam wejdziemy. Pewnie się złapię jakoś w restarcie tutaj. Zobaczymy, ile mi się da. Gotowe, gdzieś z lewej strony. Za krasna ktoś strzela. Gdzieś w tamtą stronę. Pewnie na spawnach się biją. Albo przy bazie. Dobra, tu jest dodane, bo tego nie było na podstawce. Nie widzę żadnych zombie. Tak trochę dziwne. Chyba że akurat są wyłączone albo powybijane zostały. Dobra, do tego bunkra bym znalazł. Tutaj też mogę się wrócić. Znaczy to jest hangar, nie bunkier, ale dobra. Jest 100 osób na serwerze. Centralnie 100 osób. O, to jest pododawane. Dobrze. Tylko by było jeszcze lepiej, jakbym coś miał do tego, nie? Dawałem mag. Co to jest? Tarkowski armor. Tarkowski armor, super. W ogóle widziałem, że jest nawet armor Kili. Tutaj dodany. Centralnie Kili. Więc spoko. O, chyba serwer jest inspirowany Tarkowem. Jest jeszcze lepiej. O, tam maga. Skiś West, dobra, ale słapa. To jest Pristine, M10 Desert, a co tutaj mamy? AK, to dawaj to. Dobra, będziesz tak, nóż będzie na tym. Wow. Jest beka. Dobra, tu nic więcej nie ma, ale tam ktoś pruje. Z RPK. M10 Black.
Desert, dobra. Zobaczmy, czy mogę z amunicję, ciekawe co tam jest. Black by był bardziej spoko, jak przemyślę. Tylko zaraz zobaczmy, czy to wejdzie tutaj do tego, nie? Zróbmy swapa. Pa, włazi. 5 minut do restartu. Dobra, wlazło. Czyli mamy Blacka teraz z tłumikiem. Czekajcie, bo jak to się... Nie, jest na 200 ustawione, spoko. Jest jeszcze jeden namiot. Dopiero jeden budynek tu. M98B. Jeszcze coś na blisko można było ogarnąć i by było super. Czekajcie, czekajcie. Nic nie widzę, to są jakieś bunkry. Stąd bym wolał wypad zrobić. Dobra. Są bunkry z tego, z Liwonii widzę. Dobra, mamy kask. To jest spoko. A latarkow, coś takiego. Poucza wojskowego mamy. Dobra, weźmiemy, buty sobie zamienimy, póki jeszcze mogę. To weźmiemy. The fuck is this? Nie gadajcie, że plecaki z Tarkowa wzięli. Ty no. <laughs> Spoko, zrobili z tego Tarkowa. Ile ten ma miejsca? 220, a ten mój bullshit ma 160. 3 minuty. Zdążę? Dobra, są jakieś takie lekkie opóźnienia. O kurde. To co, ja sobie zamienię. Nie będzie z tamtym widać jak cholera. To będzie w miarę spoko. Ładnie ktoś tam naparza. A no kto? Kurde, za blisko jest ten.
Ale rzuca strasznie. Dobra, tu nikogo nie widzę. Zaraz tak nas wywali. 2 minuty. Dobra, gdzieś tu się skitram. I za momencik jeszcze wejdę. Zobaczyć, czy coś mi się uda zwinąć tutaj. Dobra, jesteśmy po restarcie. Dobra, to weźmiemy stąd. Wow. Jakiś tam pouch medyczny. Dobra, to też weźmiemy. Sagi. Kurde, tu nie ma takich tych medycznych, co wchodzi. Nie zobaczę. Z tej strony jest wejście, ale nic nie widzę, żeby tutaj leżało. Dobra, wejdziemy tutaj do tego budynku, może tam coś będzie. Niby nie powinno nikogo być, ale wiadomo jak to jest. To jest Lara. I co tu wchodzi? Do wincha. Mamy akurat wincha, także spoko. Piątka. Dobra, weź to rozładuj. Zobaczymy. Nie ma tego, bo nie ma... O. Teraz jest kropka, ok. Gdzie mieliśmy do wincha? Lar. Chowaj.
Dobra. Załadujemy i będzie w miarę można strzelać z Lara. Tak powiem na blisko. M300. Jak znajdę coś lepszego, na przykład M-kę, to sobie zamienię, ale tam prują kozacko. No. Fajnie, że nie pozwala mi wejść. Dobra. Dałby radę tu, tylko nie wiem, czy bym się nie zabił. Muszę sobie bardziej to... Nie wiem, czy sobie czegoś nie połamię, nie? Dobra, jest na razie okej. Jest jakiś tam inny backpack. To jest pouch. Aha, okej. To mogę do... Aha. A jakbym chciał za to zamienić? To mogę. Okej, spoko. Więcej miejsca. Smoki. Dobra. Wow, się przestraszyłem. Dałem 107 nabój. Winchester. To co? SRK. Też do Wincha. Dobra, a tutaj też Winchester wchodzi. Dobra, dawaj tą broń na szybko. Maga sobie tylko wyciągniemy. Reszta out.
Ten sam plecak. Honey Badger? Honey Badger. Dawaj honejkę. Dobra, i chyba tutaj sobie wejdziemy. Później sobie dolecę gdzieś indziej, jak będę renderował sobie odcinek dla was. Zobaczymy jeszcze tu. M107. M107 żeśmy znaleźli. Dobra, się kitramy, ja jakoś sobie stąd ucieknę. O, panie. M107. Bareta. Sztosik.
Ща ментам позвоню, устроили тут. <laughs> Вы чё там, волхак врубили, слышь? <laughs> Месье, звездец тебе! <laughs>
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть? Ты засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну! Ублюдок, анонист чертов! Будь ты проклят! Иди, идиот, трахать тебя и всю...